Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym odcinku programu Rozważania przy goleniu, czy Osiński przy goleniu, czy jeszcze cały czas szukamy odpowiedniej nazwy. Ja wyciągnąłem z kuferka po rzeczach od mojego dziadka brzytwę. Jest to stara brzytwa firmy Solingen. No i tak jak ją wyciągnąłem, to pomyślałem sobie, że się nią ogolę, ale okazało się, że no muszę najpierw nad nią jeszcze trochę popracować, bo trochę zapuszczona jest ta brzytwa. Wygląda imponująco, ale jak już ją doprowadzę do ładu, a muszę dorwać jakiegoś dobrego barbera, który powie mi, jak to zrobić, bo wiem, że musi być specjalna osełka do tego. Potem się ją specjalnie, tak jak mój dziadek, na pasku ją tak doostrzał, czy jakoś tak to się mówi. I wtedy, jak już ona będzie taka, że jak się podrzuci włos i się ten włos w powietrzu przetnie, to wtedy dopiero można się taką brzytwą golić. No i podnosić adrenalinę sobie codziennie rano. Także jak doprowadzę do ładu, to zrobimy tak, że będę się golił brzytwą. A dzisiaj ogolę się tradycyjnie i opowiem krótką historię. Te historie powinny być coraz krótsze, bo już słyszałem, że coraz krócej ludzie potrafią wysiedzieć przed telewizorami, znaczy przed telewizorami, przed komputerem, bo teraz no, mało kto przed telewizorem siedzi i całe szczęście. A dzisiaj chciałem Wam powiedzieć historię o tym, znaczy chcę Was trochę sprowokować w ogóle i opowiedzieć historię o tym, dlaczego ludzie lubią być oszukiwani. Jak studiowałem w szkole filmowej, w łódzkiej szkole filmowej, w tak zwanej szkole junaków, to pamiętam, że pokazywano nam, w jaki sposób tworzy się reklamy. I okazało się, że na przykład reklama kawy, ta kawa w tej reklamie, znaczy na planie filmowym, to w ogóle nie jest kawa, tylko to jest specjalny płyn, który ma wyglądać tak jak kawa. Tak, też tak jak ludziom się wydaje, że powinna kawa wyglądać. Piwo na przykład, to w ogóle to wcale nie jest piwo. A hamburger wygląda na planie filmowym wspaniale. No, zupełnie inaczej niż w rzeczywistości. No, to znaczy, że w rzeczywistości wygląda po prostu o wiele mizerniej. I nie wiem, czy pamiętacie, ale była też kiedyś taka reklama papieru toaletowego. Nigdy się nie kończy. Widzieliście kiedyś papier toaletowy, <laughs> który nigdy się nie kończy? To jest ciekawe. No i wniosek jest jeden, słuchajcie, że w reklamie to po prostu ma wszystko ślicznie wyglądać. To ma być piękne. I jakoś w pewnym sensie wszyscy o tym wiedzą, że to jest bujda, nikogo to nie dziwi, akceptujemy to i godzimy się na to. Pytanie, dlaczego? Dlaczego się na to godzimy?
I wiecie, i skoro wiemy, że reklamy produktów nie mają wiele wspólnego z rzeczywistością, no to tak sobie pomyślałem, to co? Mówię z reklamą produktów. Tak sobie pomyślałem, to co w takim razie z reklamami usług, których jest w sieci coraz więcej. Czyli reklam i usług oczywiście. No i co z reklamami na przykład szkoleń, kursów? Czy tu panują jakieś inne zasady? Czy tu, nie wiem, tutaj to jest czysta i najprawdziwsza prawda i nie ma żadnych kantów. I przerażające jest to, że wielu ludzi ciągle w to wierzy i ciągle daje się na to nabierać. Trochę to przerażające. Ale wyobrażacie sobie na przykład reklamę, w której na przykład przekaz wygląda mniej więcej tak, że aby osiągnąć sukces, będziesz musiał poświęcić minimum 2-3 godziny dziennie przez najbliższe 2 lata. Zmienić swoje nawyki, ciężko pracować, wykonać w tym czasie kilkaset różnych ćwiczeń i tak dalej, zadań, ćwiczeń i tak dalej, i tak dalej. Czy myślicie, że ktoś by to kupił wtedy? Tak więc dalej większość żyje w iluzji, chce żyć w iluzji i daje zarabiać różnym hochsztaplerom i oszustom. I to jest mniej więcej tak, jakby ktoś chciał sprzedać wam złoty sposób, dzięki któremu w ciągu tygodnia na przykład wyrzeźbicie sylwetkę tak, dzięki temu programowi, tym warsztatom, tym szkoleniom, wyrzeźbicie w tydzień sylwetkę tak, że będziecie wyglądać jak Arnold Schwarzenegger. Czy ktoś by był w stanie w to uwierzyć? No. Wiecie, wiem, że mówię tu o oczywistościach, o rzeczach oczywistych. Ale wiecie co? Najlepsi oszuści bazują właśnie na tym. To jest ich obszar działania. Obszar, nad którym większość ludzi się nie zastanawia. Wiecie, w tym krótkim filmiku no ciężko jest wyjaśnić to zjawisko, więc postanowiłem zaprosić do programu innego, do wywiadu jednego z najlepszych psychologów w Polsce, żeby opowiedział o tym zjawisku i powiedział, dlaczego tak naprawdę ludzie lubią być oszukiwani. I porozmawiamy z nim na ten temat właśnie. Na dzisiaj to już wszystko i ogromna prośba do Was. Nie dajcie się dalej nabijać w butelkę. Życzę Wam wszystkiego dobrego, miłej niedzieli i do następnego golenia.